Was w kolejnym odcinku z Movie Star Planet. No, więc chciałam najpierw pozdrowić na mm, odcinku o y, hashtag Oliwcia pięć trzy cztery cztery siedem. Bardzo serdecznie Cię pozdrawiam. Chyba wiesz dlaczego, ale Cię pozdrawiam, dobra. Y, Bardzo Cię pozdrawiam, jesteś bardzo miła, nie wiem dlaczego, ale dobra. Y, z, jakiegoś zbo- zboczeńca na wysypie znalazłam. W ogóle on jest jakiś taki zboczony, na serio jakiś zboczony. Bo on jest na serio jakiś zboczony i na serio. Ej, on tu jest. On się nazywa Kocham C I E E E E Skarbie. Dobra, mm, może od samej góry zobaczymy. On tutaj dużo klatek pisał. Napisał, hej skarbie. Powiedziałam, nie mów tak do mnie. On napisał, kocham cię, chodź zróbmy z dziecko chyba. No chyba cię, no i nie powiedziałam tego. Potem on napisał, chodź zróbmy se... Jezu, on jest zboczony, ale serio, no chodźmy zróbmy se... No. O, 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 a, a, mocniej, odczep się y, z boku. Weź mi ku... No, jest taki wielki. Boże, jaki debil, ej. Napisałam, blokuję i zgłaszam. Na serio, to jest jakiś zboczeniec. To jest po prostu jakiś zboczeniec. Wow, Jezus, sorry. Boże, to jest Len Leonardo, Leonardo. No i po prostu on jest naprawdę, zgłaszajcie go, to macie jego nazwę. Piszę, kocham. Jest w ogóle jest jakiś zboczony. Yy, przepraszam, że teraz... Mm. I teraz troszeczkę dla Oliwci. Strasznie cię przepraszam. Coś tam, że cię zraniłam. Yy, czy coś tam. Przepraszam cię bardzo. No bardzo cię przepraszam. Myślę, że mnie wybaczysz. Dobrze, więc ja się z wami żegnam. Yy, bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam Oliwkę. Yy, hashtag Oliwcia pięć trzy cztery cztery siedem, hashtag zapraszam cię, subować, subować, dawać jej prezenty, grafy, w ogóle przepraszam cię za to, co zrobiłam, ale dobra. Napisaliśmy lol. Dobra. Więc ja się z wami żegnam. Oj, dziękuję za jedną subskrypcję. Dobra, no to myślę, że się z wami żegnam. Yy, no to pa pa.